Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Ci, jak dużą siłę ma nasz umysł i dlaczego jeśli myślisz, że coś się uda zrobić, coś się da zrobić, to masz o wiele większą szansę, żeby to zrobić. Widzisz nawet przykład ostatnio szkolenia. Chłopak do mnie przyjechał i nie wierzył, że może te dziewczyny poznawać, nie wierzył, że może się z nimi umawiać, spotykać. Kompletny brak wiary, ale poprzez to, że on nigdy nie miał znajomych kolegów, którzy mieli jakieś sukcesy w relacjach z dziewczynami. No i oczywiście on nie miał żadnej inspiracji, nie miał skąd tej wiary czerpać. Także to jest bardzo istotne, żeby wierzyć, że jesteś w stanie coś zrobić z tymi dziewczynami, żeby mieć odpowiednie podejście do tego, sposób myślenia. Przykładowo osoba, która ma jakieś doświadczenie i wie, że na kobiety działa podchodzenie, uśmiechanie się w rzeczywistych sytuacjach, będzie to robić. Ktoś natomiast pisze mi nieraz komentarze, że internet jest najlepszy, tam można poznawać wszystkie dziewczyny, że to jest sto procent efektów. Spoko, pewnie to robi, ale nawet nie wie, jak to jest podejść na ulicy, no bo ma zupełnie inny sposób myślenia, podyktowany doświadczeniem. Także zwróć na to uwagę, bo ty sobie możesz teraz myśleć, że faktycznie internet jest lepszy, lepsze jest takie podejście, gdzie siedzisz w domu, próbujesz napisać do jakiejś koleżanki z podstawówki, ze starych lat i wydaje ci się, że to jest najlepsza droga, żeby poznać tą dziewczynę, a się okazuje, że ta koleżanka już miała trzech facetów, trzy dłuższe związki, jest po rozwodzie i ona ma zupełnie inne podejście do relacji. I czasami naprawdę warto robić coś unikatowego, co jest niespotykane, bo to zawsze ci jakby daje dodatkową wartość w oczach kobiety. Jak podchodzisz na ulicy, no to kobietom to się rzadziej zdarza, tym bardziej tym z małych miejscowości. Okej, jak dziewczyna jest z dużego miasta, z Krakowa czy tam z Warszawy, to pewnie ktoś ją zaczepia na ulicy, może daje jej ulotki, może jakiś obcokrajowiec powiedział jej, hej, fajnie wyglądasz, ale jeśli dziewczyna jest właśnie tutaj z takiej wsi czy, czy mieściny, która ma parę tysięcy mieszkańców, no to praktycznie na pewno nikt do niej nie podchodził. I tutaj jest twoja szansa, bo ty możesz podejść, powiedzieć nawet coś głupiego i ona dobrze zareaguje, a wszystko to poprzez twój odpowiedni sposób myślenia i nastawienie. Także ja osobiście uważam, że nastawienie jest bardzo istotne. Jak masz dobre nastawienie, pozytywne, wierzysz, że coś się da zrobić, to oczywiście to lepiej wychodzi. Ale jeśli nie wierzysz, jesteś zablokowany, myślisz sobie, gdzie tam ja w ogóle będę dziewczynę na randkę zabierał taką poznaną z ulicy, ona na pewno nie pójdzie z obcym facetem, to jest niemożliwe, to ty już sobie odcinasz jakby możliwości spotkania, poznania tej dziewczyny i to jest ten poważny błąd, jaki sobie niejednokrotnie robią faceci, nie zdają sobie sprawy, nie zwracają na to uwagi. Ty powinieneś mieć inne podejście, że się da. I oczywiście ten kanał jest pomocny, bo ja ci tu pokazuję metody, które ja sprawdziłem, które działają, pokazuję Ci przemiany facetów, a i tak zauważyłem, że niektórzy piszą komentarze, e, no pewnie mu zapłacił za tą opinię, tak? Pewnie coś tam mu dał, że tak powiedział gościu i nagrał. No okazuje się, że nic nie dałem, tylko chłopak chciał mi się odwdzięczyć za to, że zmieniłem jego życie i zgodził się właśnie nagrać dla Was opinię, opowiedzieć, jak to wyszło. Także niektórzy z Was też piszą takie komentarze, że nie jest to zbyt, wydaje mi się, na miejscu, ani fajne, ale to też znowu wynika z odpowiedniego sposobu myślenia, bo jak ktoś jest zakompleksiony, to najczęściej lubi się z kogoś pośmiać, powyszydzać go, a sam jak miałby podejść do dziewczyny, to pewnie uciekłby albo spuściłby głowę w dół, zawstydziłby się i w ogóle by tego nie zrobił. Także w gadce wszyscy są mądrzy, ale jeśli chodzi o działanie, to już nie za bardzo. Nie chcę przedłużać jakoś strasznie tego odcinka. Zapamiętaj sobie jedną rzecz. Twój sposób myślenia determinuje to, jakie masz życie. Jak ty wierzysz, że kobiety pragną ciebie, jak ty w to wierzysz, że jesteś najlepszy i dzwonisz do dziewczyny, ona ci mówi, że właśnie wstała z łóżka, a ty jej mówisz, jak przyjemnie cię dzisiaj słyszeć, lubię twój chrapiący głos, to ona się będzie śmiała. Ale to właśnie będzie wynik tego, że ty wierzysz w siebie, że masz odpowiednie podejście, sposób myślenia. Dokładnie tak samo jest z podchodzeniem na ulicy, z powiedzeniem cześć do dziewczyny z uśmiechem, z zagadaniem <laughs> do ekspedientki, kiedy wykładam mleko gdzieś tam, nie wiem, w Biedronce, możesz powiedzieć, pięknie trzymasz to mleko. I co? To może spowodować, że ona się uśmiechnie, dalej będziesz miał numer, a dalej ona będzie twoją dziewczyną poprzez odpowiednie właśnie nastawienie, mówienie tego, co masz na głębokim poziomie własnych przekonań i to się tak naprawdę sprawdza pod warunkiem, że masz dobre przekonania, oglądasz, stosujesz moje materiały. Tyle w tym filmie. Jak to się podoba, łapka do góry, subskrybuj kanał. Jutro kasuję stronę, gdzie możesz pobrać wszystkie moje materiały. Dużo, dużo taniej. Są to te ukryte kursy, także skorzystaj, promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Znajdziesz tutaj dużo więcej pomocnej wiedzy, która właśnie zmieni Twój sposób myślenia, która sprawi, że będziesz miał odpowiednie nastawienie do kobiet i to oczywiście w bardzo krótkim czasie przełoży się na efekty, także zapraszam do korzystania, bo zdobycie tej wiedzy kosztowało mnie naprawdę masę pracy, wysiłku, lat, doświadczeń, ale jak się przekonasz, to myślę, że sam stwierdzisz, że jest to warte dużo, dużo więcej niż Ci się wydaje. Dzięki i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!